Mleczarnia zakończyła dojenie, mam chwilę dla siebie, synek śpi, więc przyszłam na siłownię, będę ćwiczyć brzuch, będę robić cardio, tak jak Wam pisałam, to mi daje taką satysfakcję, taki kamień ze mnie schodzi, plus dziesięć do, do tego, hmm, do czego? <laughs> Do przetrwania połogu, ale powiem Wam, że lagi, które były w ciąży, to jest pikuś do lagów, które są teraz. Ja na przykład teraz z Danielem oglądamy codziennie seriale i to wygląda tak, że oglądamy serial i po chwili ja się go pytam, a dlaczego on tak powiedział? A dlaczego on tam poszedł? Dlaczego on tam pojechał? Mimo że pięć minut temu ja to oglądałam, to ja nie pamiętam, co było w serialu. To jest po prostu hit. A pisałyście mi, pamiętacie, jak ja tu nagrywałam jeszcze z Bebzolem i mówiłam wam o lagach, to pisałyście, poczekaj, po ciąży to będzie razy dziesięć i miałyście rację, no jest, jest konk- konkret. Dobra, pa.
Love is the only thing.